Artur, jesteśmy świeżo po spotkaniu konferencji prasowej z Krzyśkiem Zimnochem. Wszyscy tutaj oczekiwali po tym, co mówiłeś na lotnisku, że będzie się dużo działo, będą jakieś przepychanki. Ty zapowiadałeś, że może polać się krew.
Ty, ale ja nie powiedziałem tego.
Powiedziałeś, że może polać się krew.
Powiedziałem? Spoko. Ale ten. Ale było dosyć spokojnie, inteligentnie i dosyć ciekawie, nie?
Spokojnie.
Kulturalnie, to tego, no to mi się podoba. Nie?
Ale ciężko było utrzymać emocje na wodzy?
To
W pewnym momencie tam zagotowało się, no.
dla mnie? Co się zagotowało? Nic się nie gotowało. Co ty? U Binkowskiego się coś gotowało? To ty jeszcze Binkowskiego nie znasz. <laughs> Jak się zaczyna gotować, to ty. Wszyscy powinni opuścić budynek.
W Wieliczce tak będzie?
Tak mi się zdaje. Tak mi się zdaje.
Bo w pewnym momencie tutaj przyjaciel tak lekko cię stopował. Pokazywał ci, żeby spokojniej się wypowiadać.
Mój przyjaciel, Tomciu Puzon? Tak było, Tomek? Tak. Nie wiem, co on myślał. Nie, wszystko było pod kontrolą. On mnie <laughs> nawet nie zna, nie? <laughs> Do końca, nie? Znamy się kupę lat, ale do końca kto mnie zna? Moja mamusia może trochę. Żona też, żona mnie zna. A. Ona wie, jaki jestem zajebisty.
No ale on cię chwali, mówi, że w takiej formie nie widział cię nigdy. No i wczoraj tam mały sparring podobnież też odbyliście, to też zaskoczony był twoją dyspozycją.
No, słuchaj, jak ci mówię, że jestem w jednej z najlepszych form w moim życiu, no to tak jest. No i nie ma czego więcej gadać. Nie, ale tak poza tym, nie? Patrzę się przez okno, nie? Widzę tą Polskę. Patrzę się na Warszawę, nie? No fajnie jest. Fajnie jest, nie? Rozumiesz? Jest jedna ojczyzna, nie? Jest jedna ojczyzna, dzięki której się tutaj spotykamy, nie? Dzięki której mówimy po polsku, nie? Przynajmniej mi tego brakuje, wiesz co chodzi? Wchodząc tutaj do jakiegokolwiek sklepu, czy piekarni, czy cokolwiek, nie? A nie znając nikogo, ale wiem, że poznam swojego, poznam Polaka, nie? Wiem, że w ojczystym języku do mnie przemówi, nie? Mieszkając tam, ten dziki zachód, ty nigdy nie wiesz kto, co, gdzie, nie? Nie? I nie, wchodzisz do sklepu, nie wiesz, czy będzie biały, czy żółty, czy czarny, czy niebieski, czy zielony, nie? Ty, czy będzie dzwonił na policję? A dlaczego? <laughs> Też nie wiesz, nie? Rozumiesz? Każdy jest taki ten, tam lekko nastraszony, nie wiem czym, nie? Mi się zdaje przez telewizor, wiesz? Jeżeli miałbym coś tak ogólnie powiedzieć do rodaków, oglądajcie mniej telewizora albo zróbcie to, co Binkowski. Odłączcie kabel, odłączcie, odetnijcie satelitę, nie oglądajcie. To nie znaczy, że wyrzućcie telewizor przez okno. Nie, lepiej go sprzedać. <laughs> Komuś, kto chce się, wiesz, faszerować Swoje mózgi, mózgi swoich dzieci, wiesz, tą całą fikcją, co leci w telewizorze, wiesz.
Mhm.
Zauważyłem, siedząc w hotelu u pana Marka Pietrzaka w Zielonce, duże dzięki Marku za gościnność, za wszystko. Patrząc się właśnie, przeglądając te kanały, co tutaj w telewizji w Polsce leci, ty, no makabra, makabra.
Ale w sobotę w telewizji będzie twoja walka z Krzyśkiem Zimnochem. Na pewno warto ją oglądać. A nie czujesz się trochę lekceważony przez ekipę Tomka Babilońskiego? Oni mówią już o kolejnych walkach, o Arturze Szpilce, o wygranej, o tym, że ty masz posłużyć jako doświadczenie.
Ty słyszałem. No, ty słyszałem to.
No właśnie.
Słyszałem to. Ale ten... Zmieńmy temat, patrz. Bo co tam, patrz, bo nie, bo to nie jest niepotrzebne, nie?
Nie chcesz o boksie mówić?
Bo walka będzie w sobotę. Przynajmniej ja się wstawię. Widząc postawy Zimnocha, on chyba też się wstawi.
Mhm.
Mi wygląda na to, że się wstawi. A co kto mówi, to i tam to mnie nie obchodzi.
Mhm.
A to, że mają plany dla niego jakieś potem, jakieś wielkie plany, coś. Jeżeli znasz życie, to wiesz bardzo dobrze, że nigdy nie powinieneś planować więcej niż dzień do przodu.
Mhm.
A tym bardziej, jeżeli z Binkowskim się spotykasz, nie? Oko w oko, no.
Mhm.
Nie ma takiej siły, która by mnie powstrzymała w sobotę. Nie ma takiej siły, rozumiesz?
Bo na razie jesteś wyciszony, bo tak patrzyłem, że jak patrzyliście sobie oko w oko, tak spuszczałeś nawet wzrok, nie bardzo tam chciałeś patrzeć mu się w oczy.
On dalej musi wytłumaczyć dla ludzi, dlaczego tak dużo twierdzi, że jest konfidentem.
Mhm.
Rozumiesz? Dlatego ja mu ręki też widziałeś, nie podawałem, nie? No. Ja nie mam tam jakiś tam, ja nie wiem, ciężko mi o tym mówić, nie chcę o tym mówić, nie?
Mhm. Ale po walce sobie też nie podziękujecie za rywalizację sportową?
Ja jemu ręki nie podam, dopóki nie wytłumaczy tego, co ma wytłumaczyć do ludzi.
Mhm. Okej, rozumiem.
Rozumiesz? Ja mu ręki nie podam.
Mhm.
Ale zbić go zbiję. Zbić go zbiję. To ma jak w banku, nie? Tak. Spoczko.